Hej, z tej strony Paqul i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Command & Conquer Red Alert w edycji odświeżonej. Dobra, przejdziemy sobie do kolejnej misji we Francji. Jest to misja związana z naszą nową zdobyczą, a mianowicie jazda próbna. Stalin chce wypróbować zdobyty właśnie pojazd w walce z aliantami. Pojazd ten jest zdolny zaginać światło wokół swojego kadłuba, przesuwając się fazowo poza światło widzialne. Weź ten pojazd i przedostań się do bazy aliantów. W tej próbie zniszcz ich kopułę radaru i centrum technologiczne, dzięki czemu stracą łączność. Kiedy to zrobisz, przyślemy posiłki, żeby zniszczyć bazę. Jeśli pojazd nie wróci, ty też nie wracaj. Okej, czyli z tego to jest nasz ten pojazd, to jest Wołkow, tak? Czyli rozumiem, że pojazd jest właściwie najważniejszą jednostką ze wszystkich, które mamy dostępne, czyli aktualnie do czasu przybycia posiłków tylko pojazd. No i co? I musimy zniszczyć budynki wroga, mianowicie centrum technologiczne i... Oho. Oho, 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 widzę, że ta jego niewidoczność jest taka chyba nieco losowa. Że czasem działa, czasem nie działa? A nie, teraz przejechałem koło czołgu i nic się nie stało. Nie bardzo kumam, jak działa ta jego niewidoczność, tak na dobrą sprawę. Okej, tu widzę, mają jakąś wioskę. No dobra, ale póki jesteśmy niewidoczni, nie wiem czemu mnie tamci nakryli. Może dlatego, że chciałem ich przejechać. Chociaż też jakoś specjalnie o to nie sprawdzałem tego w żaden sposób. No dobra, ale tak mniej więcej wygląda nasza mapa. Aha, i tutaj mają centrum technologiczne. Podjedźmy sobie tam na spokojnie. Myślę, że nie mają tutaj jakiejś takiej specjalnej super obstawy, więc sobie wjedziemy. Oho, jednak mają. Widzę, że jednak mają. Jednak mają. Dobra, spróbujmy sobie dojechać na koniec właściwie tego miejsca i samym Wołkowem spróbujmy sobie powysadzać budynki. Zobaczymy, jak to się skończy. Jak tam Wołkow będzie sobie dawał radę. No widzę, że Wołkow mniej więcej działa tak samo jak Tania. Jest 1000 razy lepszy niż Stravos. Widzę, że zasięg też ma całkiem ciekawy. Więc to mnie cieszy. Dobra, wysadźmy od razu te wszystkie budynki, żeby nie było potem problemów. Ja widzę, że Wołkow niestety oberwał. Schowajmy się nim tutaj. I zniknął. Ojoj. Dobra, ale widzę, że tutaj mają dużo piechoty jeszcze. Więc właściwie mógłbym tym Wołkowem wyjść i postrzelać jeszcze do nich.
Tak nieco.
Acknowledged. At once.
Myślałem o tym, żeby zniszczyć tutaj te wieżyczki, ale to raczej będzie trudne.
At once. Yes, sir.
W związku z tym, że Wołkow nie dobiegnie do nich. Więc trochę słabo.
Very well.
Ale mógłbym spróbować tym wozem je zniszczyć. Nie wiem też, czy to będzie miało sens. Jakbym tutaj podjechał.
Ready and waiting.
Kurczę, widzę, że jednak ma to sens jako taki.
Agreed. Awaiting orders.
Dobra, i widzę, że wóz niewidoczny dla oczu ludzi się schował, więc widzę, że to może mieć sens, żeby zniszczyć te wieżyczki przeciwlotnicze. Nie mówię, że musi, ale mówię, że może.
Reinforcements have arrived.
Okej, mamy jakieś wsparcie, z tego co rozumiem. Super, mamy jakieś jednostki, okej, czyli mamy piechotę taką, z tego co widzę, dość mocną.
Reporting. Affirmative.
Weźmy sobie nią, podjedźmy nieco, może. Taki mam plan, chociaż nie wiem, czy chcę z nimi teraz rozpoczynać walkę, czy sobie po prostu tutaj nie poczekam do czasu, nie wiem, kiedy na przykład, nie wiem, oni się zbliżą, podejdę sobie nimi tutaj na przykład.
Acknowledged. Yes, sir. Reporting. Agreed.
Zobaczymy, jak ich wykończą, o ile ich wykończą w ogóle.
Of course.
O, widzę, że całkiem nieźle sobie poradzili z tym tematem.
Yes, sir. Very well. Very well.
A widzę, że tu już biegną wszyscy inni.
Yes, sir. Very well. Yes, sir. Very well. Of course. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
No dobra, widzę, że czołg niszczą w miarę szybko.
Yes, sir.
Unit lost.
Więc to jest dobra wiadomość. Dobra, wyjeżdżajmy stąd, spróbujmy zniszczyć drugi cel. Nie będziemy też tutaj jakoś specjalnie za dużo czasu, myślę, poświęcać na walkę z nimi, tylko poczekajmy, aż dostaniemy właściwe posiłki. No bo chyba to nie są wszystkie posiłki na mapę. Jeżeli tak, no to mamy trochę dramat, moim zdaniem. Okej, ale widzę, że sobie z piechotą sobie tam w jakiś sposób radzą. Gdzie jest ten radar? Prawy górny róg nie. Lewy dolny róg, tutaj jest ten radar, no dobra. Chociaż z drugiej strony sobie jeszcze też myślę, że powinienem w jakiś sposób chociaż trochę odkryć mapę. Żebym wiedział, na co mogę się natknąć. Okej, ale widzę, że tam nie zaczepiają mi ich jakoś specjalnie. Oho, czołg. Drugi czołg. Aha, i tu jest początek. Dobra, to widzę, że przyjemna ta misja, powiem szczerze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, czy na pewno jeszcze.
Okej, widzę, że tu jest jakaś piechota, której chyba powinienem unikać. Widzę, że tam też wysłali piechura. Dobra, spróbujmy w takim razie wjechać tutaj teraz do tej bazy. Spróbujmy wjechać tutaj na sam koniec. Zobaczymy, czy ktoś odkryje mi moje jednostki. O nie, widzę, że niestety, ale tak. Dobra, widzę, że tu sobie poradzimy, myślę, w jakiś sposób. Ale tu sobie wypakujemy Wołkowa i Wołkow tutaj powinien zrobić robotę.
Affirmative. Affirmative. Very well. Very well.
Dobra, niech zniszczmy im zasilanie, może w pierwszej kolejności, mimo wszystko.
Agreed. Affirmative. Agreed.
Zniszczmy im ten radar, zniszczmy im to.
Very well. At once.
Dobra, mamy pierwszy obiektyw, czyli pierwszy cel zaliczony. Dobra, widzę, że tutaj niestety, ale nie wjadę do tego. Okej, dostajemy na początek łodzie podwodne do załatwienia. Rozumiem.
Yes, sir. At once. Yes, sir.
Okej.
Reporting. Affirmative. Very well.
Mamy jakiś tam określony czas, widzę, do zniszczenia przeciwników.
Yes, sir. At once.
Dobra, myślę...
Awaiting orders.
Aha, dobra. Weźmy sobie teraz, zbudujmy te łodzie. Okej, mamy znowu jakieś wsparcie z tego, co rozumiem.
Yes, sir.
No dobra, zniszczmy sobie tą kanonierkę w takim razie, wystrzelmy do niej wszyscy. Ależ mnie ta kanonierka oszukała. Okej, ale widzę, że tutaj płyną jakieś większe łodzie. I to te lepsze, przyjemniejsze.
Yes, sir.
Dobra, schowajmy Wołkowa do tego. Tutaj sobie postawmy
Yes, sir. Affirmative.
naszą armię właściwie, jakby na to nie patrzeć. No może nie podchodźmy tutaj. Tutaj mamy te potężne...
Unit lost.
A, nie, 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 nie podchodźcie tam. To nie warto, nie warto, nie warto, nie warto, bo was ten bunkier zniszczy. Ale za to my się możemy pozbyć tego bunkra. Dobra. Widzę, że tutaj sobie chłopaki radzą całkiem nieźle z nimi. Kurczę, nie wiem, którą, za co się wziąć w pierwszej kolejności. Nie chcę też za blisko bunkra podejść.
Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Awaiting orders. Acknowledged. Awaiting orders. Acknowledged.
Naval unit lost.
Comrade, affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Comrade.
Ja widzę, że mi mało zostało jednostek wodnych, niestety.
5 minutes remaining.
Dobra, weźmy, spróbujmy zniszczyć ten czołg w pierwszej kolejności. Nie wiem, czy to coś pomoże.
Acknowledged.
Naval unit lost.
Dobra, ale niestety straciłem wszystkie jednostki wodne. To nie jest dobra wiadomość. Teraz spróbujemy się przedostać tamtymi jednostkami nieco dalej.
Unit lost.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Warning, 4 minutes remaining. Unit lost.
Kurczę, mam tutaj tylko jednego niszczyciela właściwie. Słabo. Spróbujmy się nim jakoś zainteresować, tak z daleka. No widzę, że słabo to idzie.
Warning, 3 minutes remaining. Unit lost.
Nic z tego nie będzie.
Naval unit lost.
Mamy 3 minuty do wsparcia.
Unit lost.
Dobra, widzę, że raczej to kiepsko będzie. Uuu, tu jeszcze kanonierka jest, której nie jesteśmy w stanie zniszczyć. Więc naprawdę nie jest dobrze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc nie fajnie. Tutaj mamy tylko dwójkę.
Warning, 2 minutes remaining.
Tej dwójki chyba też nie zniszczymy za bardzo.
Unit lost.
No dobra, ale spróbujmy może zniszczyć tą ekipę tutaj. Że kanonierka się niestety zainteresowała naszymi łodziami. I niszczyciel również.
Naval unit lost.
Podpłyńmy sobie, nie wiem, odpłyńmy sobie gdzieś może dalej.
Warning, 1 minute remaining.
Minuta jeszcze do końca. Aha, dobra, i tutaj już nie mamy niestety. Dobra, zrobimy w takim razie, spróbujemy zrobić coś takiego.
Yes, sir. Affirmative.
No niby coś tam wody oczyściłem, ale jednak trochę słabo moim zdaniem.
Reporting. Reporting. Very well. Yes, sir. Very well. Affirmative. At once.
Dobra, wyeliminowany.
Reinforcements have arrived.
Dobra, mamy wsparcie. Spróbujmy w takim razie podjechać tutaj pod to wsparcie. Wsparcie, z tego co rozumiem, będzie gdzieś tutaj się pojawi. Chyba. A nie, tutaj! Ale nie, tutaj nie ląduje. Kurczę, nie zniszczyłem tego niszczyciela, może być problem.
Reinforcements have arrived.
Kurczę, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Leją nas tutaj dość, widzę, mocno.
Ready and waiting. Yes, sir. Acknowledged.
Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj, ostatni mamucie.
Yes, sir.
Naval unit lost.
Dobra.
Ready and waiting. Very well.
Zniszczona, ale widzę, że Jeden nie jest za bardzo...
Reinforcements have arrived.
Widzę, że jeden czołg nie jest za bardzo w stanie zniszczyć nas wszystkich. Więc to jest dobra raczej wiadomość, tak mi się wydaje przynajmniej.
Reporting.
I tutaj możemy sobie już powoli coś zacząć działać w tym temacie. Okej, widzę, że jeszcze leci jeden transportowiec. Tutaj jak wygląda sytuacja? Okej, tutaj dwójka żyje jeszcze. Się może nimi trochę bardziej przesunę. Ło, chronoczołgi!
Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Kurczę, trzy chronoczołgi nagle się pojawiły.
Affirmative.
O, cofnijmy się.
Reporting.
A tu mamy czołgi Tesli. To sobie weźmy ich, zbudujmy pod dwójkę, ich pod jedynkę. Co mi zniszczyli? Chronoczołg? Nie. Aha, tutaj tych mi zniszczyli, nie fajnie. Dobra, ale z taką armią czołgów myślę powinienem dać radę. Nie powinno być jakiegoś tam specjalnego problemu.
Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Orders. Report. Acknowledged. Yes, sir.
Dobra, tu mamy inżyniera. A weźmy sobie inżynierem, przejmijmy kość. No i to była najlepsza moja decyzja.
Reporting. Awaiting orders. Report.
Przejąć kościół. Dobra, weźmy sobie, podjedźmy nimi tutaj.
Yes, sir.
Zniszcz wszystkie pozostałe wojska. No dobra, tym sobie myślę nie będziemy nigdzie odpływać na razie.
Vehicle reporting. Affirmative.
Pojedźmy sobie tutaj na spokojnie.
Ready and waiting. Awaiting orders. Yes, sir. Affirmative.
Weźmy się, ustawmy tutaj.
Yes, sir. Affirmative.
W jakiś sposób. Też nie chcę jakoś tak się ustawiać, żeby nie było możliwości odwrotu ani nic takiego. Tylko szczerze powiedziawszy chciałbym mieć swobodę.
Acknowledged. Affirmative. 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 Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. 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 Affirmative. Affirmative. Reporting. Acknowledged.
Dobra, nie chciałbym też obrywać tutaj od tego działka, więc się tutaj ustawię trochę inaczej.
Comrade. Affirmative. Awaiting orders. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir.
Czołgi Tesli.
Acknowledged.
Czołgi Tesli jako wsparcie, myślę, że idealny pomysł.
Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged. Vehicle report. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
Czołgi Tesli tutaj. Widzę, że tu mamy inżyniera, więc możemy coś spróbować przejąć. Tak mi się wydaje.
Acknowledged.
Dobra, myślę, że sobie tutaj możemy podjechać.
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Acknowledged.
Ale czołgami Tesli może za bardzo nie wyjeżdżajmy.
Acknowledged. Orders. Yes, sir. Acknowledged. Reporting.
Chociaż w sumie przy takiej sile ognia to nie wiem, czy to nie jest całkiem nie najgorszy pomysł.
Reporting. Vehicle reporting. Reporting. Awaiting orders. Yes, sir.
Serio, przy takiej sile ognia to chyba nie powinienem się niczym stresować.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged.
Ale też z tego co wiem, łatwiej popełnić głupie błędy, więc też wydaje mi się nie ma sensu tego w żaden sposób lekceważyć.
Yes, sir. Acknowledged. Vehicle reporting. Reporting. Acknowledged. Affirmative. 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 Acknowledged. Awaiting orders. Reporting. Affirmative. Report. Acknowledged. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
O, chronoczołgi.
Affirmative. Reporting.
Nie lubimy chronoczołgów.
Acknowledged. Yes, sir. Affirmative. Affirmative. Report. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Report. Awaiting orders. Yes, sir.
W pierwszej kolejności zniszczyć chronoczołgi, dobra.
Acknowledged. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir.
Reporting.
Ile zostało czołgów Tesli?
Acknowledged.
Uciekać!
Yes, sir.
Dobra,
Acknowledged.
Yes, sir.
zniszczyli mi niestety jakiś czołg.
Acknowledged.
Myślę, że obrażenia nie były zbyt dotkliwe, ale mimo wszystko czołg został zniszczony.
Acknowledged. Acknowledged.
Widzę, że tu jest jeszcze jakiś czołg. Dobra, tutaj sobie może tymi podpłyniemy.
Yes, sir. Affirmative.
Yes, sir. Acknowledged. Awaiting orders.
Może tutaj wjedziemy po prostu czołgami Tesli.
Affirmative.
Tutaj zablokujemy tymi.
Awaiting orders.
Tutaj podjedziemy czołgami Tesli.
Affirmative.
Nie, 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 nie jedź tam, nie jedź tam.
Yes, sir. Affirmative.
Chociaż z tak daleka myślę, że w sumie...
Acknowledged. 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 Affirmative.
Okej.
Acknowledged.
Że czołg Tesli jednak elegancko niszczy przeciwnik.
Affirmative.
Nie, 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 za blisko podjeżdżasz.
Affirmative.
Czołgu Tesli.
Affirmative.
Stanij sobie tutaj, o właśnie.
Yes, sir. Acknowledged. Affirmative. Vehicle report.
A te czołgi niech sobie podjadą tutaj.
Affirmative. Vehicle report. Acknowledged. Yes, sir.
Zobaczymy, co zrobią.
Affirmative. Yes, sir. Report. Acknowledged. Yes, sir.
O to mi dokładnie chodziło.
Affirmative. Affirmative. Acknowledged.
Yes, sir. Affirmative.
Report. Affirmative. Awaiting orders. Vehicle report.
O to mi dokładnie chodziło.
Acknowledged. Awaiting orders. Acknowledged. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
Yes, sir. Affirmative.
Vehicle reporting. Affirmative.
Idealnie, idealnie to dosłownie rozwiązali ten temat.
Affirmative. Ready and waiting.
Ja widzę, że tu mam jakiegoś piechociarza.
Very well. Affirmative.
Dobra, spróbujmy sobie zdobyć tą górę.
Reporting. Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
Zobaczmy jak...
Affirmative.
O, a w sumie od razu z taką armią to chyba mogę sobie na to pozwolić.
Acknowledged. Awaiting vehicle reporting.
Affirmative. Acknowledged. Waiting order. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative.
Dobra, widzę, że tutaj mamy sprawę jasną i klarowną.
Affirmative. Affirmative.
Tutaj mamy piechotę.
Reporting once. Affirmative. Yes, sir.
O, czołgi...
Acknowledged.
Nie, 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 tylko nie czołgi Tesli jako
Affirmative. Affirmative.
Yes, sir.
pierwsze.
Affirmative.
No po czołgach Tesli chyba niestety.
Yes, sir. Affirmative. Acknowledged. Awaiting orders. Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Chociaż może nie.
Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Acknowledged. Orders. Acknowledged. Awaiting orders.
Oho.
Acknowledged. Yes, sir.
Vehicle reporting. Acknowledged.
Dobra.
Yes, sir. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir.
Okej, widzę, że tak to mniej więcej wygląda.
Affirmative. Yes, sir.
Więc nie wygląda to najgorzej.
Acknowledged.
Tutaj jest przejście do prawego górnego rogu, z tego co widzę.
Acknowledged. Engineering. Reporting.
A tutaj mamy też jakąś ekipę, widzę nie największą.
Affirmative. At once. Vehicle reporting.
Nie wiem, do czego te czołgi strzelają.
Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
Znaczy fajnie, że strzelają w ogóle, ale...
Acknowledged. Awaiting orders. Acknowledged.
Dobra, muszę do jakichś wieżyczek w takim razie, widzę, strzelać, bo normalnie by
Yes, sir. Acknowledged.
Yes, sir.
samoistnie nie strzelały.
Yes, sir. Reporting. Acknowledged.
No dobra, niech strzelają.
Yes, sir. Acknowledged.
Może niech one po prostu robią za jakieś wsparcie. A my sobie tam wjedziemy i sprawdzimy sobie ich
Yes, sir. Affirmative. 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 Affirmative.
Yes, sir.
za pomocą naszego
Agreed.
Yes, sir.
czołgu. Tylko gorzej w momencie, jeżeli okaże się, że musimy zniszczyć też te dwa statki, a my nie mamy za bardzo jednostek do niszczenia statków.
Yes, sir. Very well.
Więc to też trochę słabo.
Reporting.
Dobra, weźmy sobie, to są jedynki, to są dwójki, to weźmy
Reporting. Vehicle reporting.
Comrade.
sobie to pod jedynkę zbindujmy.
Waiting acknowledged.
A
Ready and waiting. At once.
naszego Wołkowa zbindujmy sobie pod dwójkę.
Waiting order. Affirmative.
Zobaczymy, jak będzie wyglądać tam sytuacja.
Affirmative. Affirmative.
Lećmy na zwiat.
Affirmative. Affirmative.
Aha, widzę, że mają...
Acknowledged. Affirmative.
Wow, wieżyczki mają.
Affirmative. Acknowledged.
No myślę, że tutaj nie powinienem się w ogóle zatrzymywać.
Affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Acknowledged.
Ale nie, widzę, że jest ok.
Acknowledged. Affirmative.
O, jak mi
Affirmative.
Ready and waiting.
przyjemnie. Czy ja dobrze widzę? Główną bazę im właśnie zniszczyłem?
Affirmative. Agreed.
Super.
Affirmative. At once. Yes, sir. Very well. Very well. Of course. At once.
Dobra.
Ready and waiting.
Comrade, acknowledged.
Główna baza zniszczona.
Waiting at once.
Co tutaj mają?
Affirmative. Very well.
Rafineria, ale super.
Agreed.
Jak im zniszczę rafinerię, to nie będą mogli wydobywać
Affirmative. At once. Very well. At once. Affirmative.
rudy. A jak nie będą mogli wydobywać rudy, no to będzie wszystko w temacie.
Agreed. Affirmative. Very well. Agreed.
Dobra, weźmy tutaj, zniszczmy.
Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. At once. Affirmative.
Dobra, zniszczmy im to jeszcze.
Very well.
W sensie silosy, żeby nie mieli żadnych zasobów.
Affirmative. Of course. Affirmative. Affirmative. At once. Very well.
No i to mi się podoba.
Agreed. Affirmative. Affirmative.
To wejdźmy sobie do tego. Okej, i żniwiarka teraz nie bardzo wie, co <laughs> może zrobić.
Yes, sir. Affirmative.
Ale mamy dużo czołgów Tesli, to jest dobra wiadomość.
Affirmative. Acknowledged.
Możemy sobie te dwa na przykład przesunąć tutaj.
Comrade, affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Acknowledged.
Reporting. Affirmative. Yes, sir.
Chyba właściwie trzy możemy sobie tutaj przesunąć.
Affirmative. Affirmative. Acknowledged.
Nie chcę tam się w sumie ryć na
Affirmative.
Reporting.
hama, jeżeli nie
Affirmative.
Awaiting orders.
muszę.
Yes, sir. Affirmative. Yes, sir.
Tak sobie myślę.
Okej, widzę, idzie całkiem nieźle. Okej, zniszczone, to mi się podoba. Teraz pytanie, czy możemy jeszcze tutaj coś zniszczyć naszym herosem. Widzę, że tutaj mają też chronosferę. Chronosferę mają, a skoro mają chronosferę i tyle energii, to mają nie za dużo energii z tego, co mi się wydaje. Mam taki plan, ale nie wiem, czy to jest dobry plan. Spróbujemy wysadzić im ten budynek.
At once. Very well. At once. Agreed.
Spróbujemy wysadzić im od razu to.
Very well. Affirmative. Very well. Affirmative. At once. Affirmative. Yes, sir.
Okej.
Agreed. At once. Affirmative.
Powysadzaliśmy odpowiednie budynki.
Affirmative. Affirmative. Very well. At once. Agreed. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Agreed.
Okej, teraz jak to wysadzę, to nie wiem, czy...
Yes, sir. Very well. Affirmative.
O, postrzelaj do nich.
Very well.
Straciłem Wołkowa. O nie, straciłem Wołkowa.
Yes, sir.
Straciłem Wołkowa. Ale to chyba nie jest jakaś duża strata, jeżeli stracę Wołkowa, teraz tak sobie myślę.
Affirmative.
Dobra, wow, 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 chronoczołgi.
Yes, sir. Yes, sir.
Wow, ale mnie zaskoczyły od tyłu.
Yes, sir. Acknowledged.
Ale to nie było fajne.
Affirmative. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Awaiting orders.
Dobra, wejdźmy sobie tutaj.
Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Przejedźmy sobie tu, spróbujmy im to zniszczyć w ogóle. W ogóle wejdźmy sobie tutaj może. Spróbujmy im to zniszczyć. Żeby nie generowali żadnych wojsk już więcej. Dobra, Wołkowa może straciłem, teraz jak sobie tak myślę, ale nie mam przegranej misji, więc chyba tragedii nie ma. Oni mają strasznie, powinni być przynajmniej na minusie z energią, ponieważ mają dostępną chronosferę, a nie mają możliwości, mają tylko jedną elektrownię, więc raczej widzę, że to chyba na dobre nam wyszło, bo jedna chronosfera, z tego co pamiętam, nie utrzyma elektrowni, więc chronosferę może sobie zniszczymy na końcu. Chyba nie miałem przejąć chronosferę, miałem zniszczyć chyba te budynki, już nie pamiętam, oho. Dobra. Dobra, widzę, że wszystkie jednostki zostały zniszczone, to tym możemy sobie chyba zniszczyć chronosferę. No co prawda Wołkow nie żyje w tej linii. Się zaczynam tylko teraz trochę bardziej martwić o te statki, które nam tam zostały gdzieś na samym początku misji właściwie. Dobra, chronosfera zniszczona.
Affirmative. Acknowledged.
Affirmative.
To sobie przejedźmy, tego też sobie przejedźmy i
Affirmative. Waiting order. Acknowledged. Yes, sir.
nic.
Comrade.
Będziemy musieli w jakiś jeszcze magiczny sposób
Acknowledged.
Yes, sir.
tamte statki wykończyć.
Vehicle reporting. Affirmative.
A to może być szczerze problem, bo nie wiem, jak to zrobić aktualnie.
Yes, sir. Affirmative. Affirmative.
Wołkowa już nie mamy, ale mamy całkiem pokaźną armię, więc to jest dobry temat.
Yes, sir. Yes, sir. Affirmative.
Skopałem tą misję. Nie wiem, w którym momencie i nie wiem jak, ale widzę, że ją skopałem.
Affirmative. Acknowledged.
Dobra, podjedźmy sobie na razie wszystkimi czołgami tam.
Affirmative.
A tak się zastanawiam, że nawet jeżeli sprowokuję tą kanonierkę...
Waiting order. Affirmative.
Dobra, te łodzie mi będą potrzebne, jak zniszczę tego niszczyciela, żeby sprowokować tą kanonierkę, żeby się zbliżyła bliżej lądu.
Comrade.
Co może być nieco problematyczne tak naprawdę.
Affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Comrade. Affirmative.
No ale zobaczymy.
Yes, sir.
Dobra, mamy 4 czołgi Tesli.
Vehicle reporting. Reporting.
Weźmy sobie, spróbujmy tutaj podjechać nimi do brzegu i zobaczymy, jak zareaguje na nie, jak zareaguje na nie w tym samym czasie niszczyciel wroga.
Affirmative. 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 Acknowledged. Acknowledged.
No te statki do zniszczenia będą problematyczne. No miałem co prawda dużo statków w sensie jednostek
Comrade.
Yes, sir.
wodnych, łodzi podwodnych, ale widzę, że jednak to zaprzepaściłem niestety.
Acknowledged. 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 Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
Dobra.
Acknowledged. Yes, sir. Affirmative. Affirmative. Waiting orders.
Affirmative.
Dobra, widzę, że...
At once.
Waiting order.
Strzelaj!
Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged. Yes, sir. Affirmative.
Dobra.
Affirmative.
Waiting order. Acknowledged.
Dobra wiadomość jest taka, że zostały zniszczone
Yes, sir. Affirmative.
Yes, sir.
najważniejsze...
Affirmative. Acknowledged.
Vehicle report.
Statek, najważniejszy niszczyciel został zniszczony.
Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
No i teraz co? Teraz musimy spróbować jakoś sprowokować ten statek.
Acknowledged.
Nie wiem jeszcze jak.
Affirmative.
Teraz spróbujmy w ten sposób. Ok, płynie, płynie, płynie.
Acknowledged. Affirmative.
To jest ważna wiadomość, że płynie.
Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Acknowledged.
Ok.
Affirmative.
I?
Mission accomplished.
Wow, misja wykonana. Ale ją totalnie skopałem od tego Wołkowa. A mógł przeżyć.
No ale niestety w tej linii czasu padł. No niestety, no misja całkiem przyjemna, ale jak się tak nie zna planszy i nie wie się za bardzo, co się ma konkretnie robić, no to jednak jest problem, żeby po kolei wykonać odpowiednie rzeczy. No ale wyszło jak wyszło. Lepiej nie będzie. Odblokowano w galerii dodatków Francja, jazda próbna. No i co? A my sobie na dzisiaj oczywiście zakończymy. Zobaczymy sobie jeszcze tylko w galerii dodatków, co to jest ta jazda próbna, jak ona wygląda. No i jeśli chodzi o kolejną misję, to myślę, spotkamy się już w następnym odcinku.
Reinforcements have arrived.
Z tego co widzę, zaczyna się od inżynierów, to grubo.
Battle control terminated.
Co to jest? Grafika tła jak z Red Alert 2. Dobra, jeszcze raz dzięki za kolejny odcinek. Zapraszam na następny. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!